O tak tak tak. Narwało cię? Czekaj ty popaprańcu. Chodź za mną, pójdziemy nad nasze jeziorko, dawno nie bylim. No okej ziom. No jesteśmy, a po chuja? Idę się wykąpać, popilnuj moich spodni. Bonsai. Kolejne buraki się tu kąpią, a zajebie im spodnie. Co to za tuman, a debil mnie nie zobaczy. Gdzie ty z tym leziesz, fajfusie? O kurwa wpadłem, masz pancerzyk, tylko proszę nie bij. Co myślałeś, że spierdolisz? Ty, ja cię znam, zajebałeś zbroję bohaterom fabryki strachu. No to ja znowu pewnie trafię do sędziego, ale se od niego pójdę. No chyba już nie, bo cię nie lubię. Co to za odgłosy, kogo znowu zajebałeś? Jakiś frajer pompka chciał ci zajebać galoty, więc go trach. Dobra, prowadź dalej.
Północ, pusty bar, dżin wolno sączy. Ta piosenka coś przypomina mi. Zagraj jeszcze raz, lecz smutniej trochę. Chcę zostać z nią parę chwil.
Czekaj przed południową bramą starszaka, ja idę załatwić przepustkę, okej. O tak. Dobra, możesz pić? Mniam mniam. Ale z was pojeby. Czego łosiu? Dajcie trochę sprzętu do starszaka. Gdzie ten kretyn? Gdzie ta istota bez karku polazła? Tu jest Pedzio. Kurwa, czemu dupku nie czekałeś matole? Znudziło mi się i zaschło w gardle, więc se weszłem. Za jakie Chiny się tu dostałeś i to w swoim stroju? Powiedziałem tym burakom, że jestem wojownikiem z areny i mnie wpuścili. Ej ty pakerze. Ej ty napakowańcu w niebieskim. O ja pierdolę.
Słuchaj, słyszałem, że lubisz walczyć na arenie, chodź za mną powalczyć. Nie chce mi się, mam was w dupie. No chodź, zarobisz dużo kasy i dostaniesz darmowe piwa. Piwa? Trzeba było od razu prowadź. Elo pedały, ja cię ty niebieski znam. Ty żeś kurwa urwał mi rękę w barze i mam teraz protezę. A to ty, ale dasz powalczyć i dasz piwa? Nie, nie dam. To spierdalaj. Za to musi walczyć twój kolega, inaczej ty trafisz bez rąki lub w ręce wrzoda, a ty czerwony zostaniesz wykopany z obozu. Dobra, musisz potrenować, inaczej przegrasz. Dzięki. Postawię na ciebie, by dodać ci otuchy. O dzięki, ale jak przejebiesz, to oddajesz mi 3 dychy. Gon, przecież oni cię mogą okaleczyć, a ci chodzi tylko o samą forsę? No przecież forsa najważniejsza do życia. Gotowy jesteś na porażkę? A goń się ty orangomutancie. A rozjebcie się, jebnij szmatę. Jebnij go, o tak jeszcze mocniej. Pierdolnij w ryja mutanta. Jebnij go Fred, jebnij go. A żeś go rozjebał, jesteśmy bogaci, wygrałem za zakład, tylko ja za ciebie postawiłem, brawo, zajebiście, a teraz idziemy do chatki, którą sobie kupiłem, chodź za mną. Ej, jutro musimy to uczcić, no jasne.